Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. I przygotowywuję sobie teraz ziemię do wysiewu pomidorów. Mam tutaj ziemię taką zwyczajną, uniwersalną, perlit pod spodem. No i tutaj mam, tak jak Wam wcześniej mówiłam, będę dodawać sobie do ziemi skórkę z cebuli i liście laurowe pokruszone. Podobno zwalczają wszystkie choroby, są jak dla nas choćby antybiotyk, tak dla roślin to jest właśnie źródło witamin, minerałów. No i właśnie będzie zapobiegać różnym chorobom już na wstępie wzrostu małych sadzoneczek. Więc ja sobie to wszystko tutaj wymieszam. No i przygotowywuję ziemię do wysiewu pierwszej rozsady pomidorowej. Wszystko to idealnie wymieszamy. No i będziemy wysiewać pierwsze pomidorki. No i zaczynamy filmik. Ziemia przygotowana, tak jak Wam wcześniej pokazywałam. Jest tutaj ziemia z perlitem, z skórkami cebuli i jeszcze z liściem laurowym. Również będę taką ziemię wykorzystywać właśnie do wysiewu pomidorów. Mam tutaj multidoniczkę. 4 na 4 są te okienka. No i 4 cm wysokości jest każde te okienko multidoniczki. Więc teraz sobie jeszcze porządnie spryskujemy i zaczynamy pierwsze wysiewy pomidorów na moim kanale. Mamy luty. Ja część już pomidorów wysiewam teraz w lutym, a część nasion zostawiam sobie na koniec lutego albo tak na początek marca. Będzie to druga tura pomidorów, które będę wysiewała. Nie wszystkie naraz, a dlatego, że chcę, żeby jedne były po prostu wcześniej, a drugie troszkę później w dojrzewaniu. Więc porządnie tutaj podlewamy. No i zaczynamy. Zaczynamy nowy sezon z wysiewem pomidorów. Ja Wam pokażę tylko na przykładzie kilku pomidorów, jak to robię, a resztę już zrobię później sama po filmiku, no bo nie chcę tutaj zrobić jakichś pomyłek, a wiadomo, odmian pomidorów w tym sezonie u mnie jest bardzo dużo. Kto nie widział filmiku z nasionami pomidorów, które będę wysiewała w tym roku, to zapraszam, abyście się cofnęli. Jest filmik, pokazuję, jakie odmiany są w tym roku w moim ogrodzie, w mojej szklarni będą się znajdować.
Więc zaczynamy. Co będę do tego potrzebowała? To właśnie taki pikownik do pikowania. Każda doniczka, multidoniczka tutaj ma swój numerek. Mam listę z nazwami odmian pomidorów. W niektórych mam napisane, jaki jest kolor. No i zaczynamy. Nasionka posegregowane częściowo, te, które będę teraz wysiewać. Już będziemy zaczynać. I jeszcze na koniec pokażę Wam tutaj takie znaczniki, które będę wykorzystywać w tym sezonie do pomidorów. Kolorowe, w różnych kolorach, zielone, żółte, różowe, niebieskie i białe. I napisałam sobie tak, że na przykład jak jest zielona odmiana pomidora, to ma zielony kolorek plakietki. Potem na krzakach będę je zakładać, jak już będą oczywiście duże krzaczki. No i gdy będę sadzić do szklarni czy do ogrodu, będę każdemu taką zawieszkę nakładać. Mam to pierwszy raz, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Odmiany mam napisane i ołówkiem, i markerem, w razie jakby coś tutaj nam wyblakło. Więc to dopiero przy przesadzaniu dorosłych już sadzonek do szklarni i do ogrodu. A teraz zaczynamy pierwsze wysiewy. Możecie, kochani, w komentarzu napisać, czy również wysiewacie w lutym pomidory, czy raczej czekacie do marca, bo nie wszyscy mamy takie warunki, żeby potem to przetrzymywać. Wiadomo, musimy te pomidory dość długo w pomieszczeniach ciepłych przetrzymywać, żeby nam nie zmarzły. Ja mam takie pomieszczenia, więc dlatego wysiewam szybciej pomidory. No i zaczynamy. Będę wysiewała z każdej odmiany po dwa nasionka. Tutaj mam w paczuszce mniej więcej po 10. Będę po dwa nasionka. Oczywiście jedno nasionko do każdej tutaj multidoniczki otworku. Więc zaczynamy. Pierwsza odmiana to Banana Lex. No i bierzemy sobie dwa nasionka. No i będziemy tutaj pierwsze pomidorki wysiewać. Jestem bardzo ciekawa tych nowych odmian, czy się sprawdzą, czy będą takie jak nazwy, że wiecie, że będzie taki kolor jak ma być, a nie okażą się, że wszystkie będą jednego koloru, bo to jest różnie. To jest nieraz wielka niewiadoma, jakie nam się trafią. Nie wszyscy producenci są uczciwi nasionek, no i mogą się nam po prostu trafić nie takie.
Ale mam nadzieję, że tutaj u mnie nie będzie żadnej pomyłki i będą tak jak trzeba. Pierwsze pomidorki wysiane. I teraz sobie tutaj oczywiście muszę pozaklejać taśmą, żeby mi się nasionka nie wysypały, albo po prostu spinaczem. Następna odmiana. Również będą dwa nasionka, choć tutaj jest w paczce tylko 5 i faktycznie jest tylko 5, więc za dużo ich tutaj nie mam. No ale spróbować chcę, jaka to będzie odmiana, czy będą warte uwagi. Więc kolejne numerki 3 i 4. To właśnie taki pomidorek. Na końcu filmiku pokażę Wam, dołączę Wam kilka zdjęć pomidorów właśnie z tych nasion, które tutaj się znajdują, które powinny być w moim ogrodzie w tym sezonie. Mamy pomidorka wysianego. No idziemy dalej. Numerek 5 teraz będzie. Każde mam po dwa, tak jak Wam już to wcześniej mówiłam, ale nasionko wędruje jedno. Trzecia odmiana to jest żółty pomidorek Cream Sunset, coś takiego. Tutaj też mam tylko 5 nasionek. Za dużo ich nie ma. Mam nadzieję, że wykiełkują. Nie okażą się jakieś puste albo jakieś takie przedawnione, stare, że nie będą miały fajnej kiełkowości nasion. No i mamy dwa nasionka, no i wędrują. Numerek 5 i 6. No i będziemy wyczekiwać, kiedy pierwsze okazy nam się tutaj pojawią i wykiełkują. Kolejna odmiana 7, 8 to jest Shirok Purple, coś takiego. Tu już jest więcej nasionek, 10. Podobno tutaj akurat nazwa tego pomidorka pochodzi od nazwy plemienia indyjskiego. Zobaczymy, jakie te pomidorki będą. Nasionka niektóre są posklejane, więc potem może się okazać, że wyjdą mi tutaj dwa w jednym okienku. Wtedy delikatnie sobie je przesadzę, żeby nie marnować nasionka. A oczywiście dwa nie mogą być w takiej małej doniczce, bo to jest stanowczo za mało miejsca.
No i kolejna odmiana, numerek 9 i 10. Zrobię sobie otwory. To jest odmiana Charlie Chaplin. I tutaj mam 10 akurat nasionek. To są ciemne pomidorki w kształcie takiej sakiewki. Przynajmniej tak było napisane. No i tylko dwa potrzebujemy. Wow, wypadło. No to już niech jest tutaj. 9 i 10. Kolejne nasionka to będzie odmiana RAF. To są chyba czerwone pomidorki. Numerek 11 i 12. No i wysiewamy. No i oczywiście powędrują na słoneczny parapet, południowe okno. No i kolejna odmiana, również dwa nasionka. Odmiana taka. Tutaj mamy 10 nasionek. No i wysiewamy. 13 i 14. No i kolejna. Teraz mamy odmianę. Już sobie tutaj zrobię otworki. Orange banana. Malutki. To jest chyba taki podłużny pomidorek. Nie za duży właśnie. No i też tylko dwa nasionka.
No i pomidorki wysiane. No i jeszcze ostatnia. I to będzie numerek 17-18. Odmiana Green Sunshine, coś takiego. Tu są już o wiele drobniejsze nasionka, więc też bierzemy tylko dwa. No i wysiewamy. Niektóre są bardzo posklejane. Nie chcę takich podwójnych, bo szkoda nasionka tutaj. Tak, no i mamy praktycznie 18 pomidorków wysianych. Resztę będę robić tak samo, nie będę Wam tego pokazywać, bo to by było zbyt nudne dla niektórych może i za długi by był filmik. To sobie wysieję po nagraniu tego filmiku reszta tych pomidorków, ale jeszcze na koniec ostatni numerek pomidorka wysieję razem z Wami tutaj. Numerek ostatni, a dlatego, że jest to jedyny pomidor, który wysiewam z tamtego sezonu. Postanowiłam jednak w tym sezonie, że wysieję tylko pomidory nowe, nowe odmiany, które zakupiłam. Nie będę wysiewać odmian z poprzedniego sezonu, za wyjątkiem tej jednej odmiany, a dlatego, że była bardzo pyszna. Nasionka są moje, pozbierane i jest to odmiana kiwi. Kiwi, zielony pomidorek, ale bardzo, bardzo pyszny. Można powiedzieć, że on jest <laughs> nawet słodki. Jak jest taki mocno dojrzały, jest bardzo, bardzo dobry. Miałam ich niedużo w tamtym sezonie poprzednim, dlatego daję jeszcze raz mu szansę i wysiewam go teraz właśnie w tym nowym sezonie. Więc wysiewamy kiwi, ale tylko jedno nasionko sobie wezmę. No i wysiejemy. Kto jeszcze nie próbował tej odmiany, kiwi jest naprawdę warta uwagi i polecenia. Naprawdę dobry zielony pomidorek. Nie jakiś taki kwaśny, gorzki, tylko właśnie słodziutki. Zielony, a słodki. No i mamy jedno nasionko. No i wędruję tutaj do ostatniej przegródki multidoniczki.
No i można powiedzieć, pierwsze pomidory wysiane. Teraz sobie to jeszcze podleję, spryskam i oczywiście od dołu również, tak żeby nam tutaj pomidorki szybko wykiełkowały. No i wysiane, kochani. Ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia i wspaniałych wysiewów, aby Wasze pomidory wspaniale wzeszły, no i cieszyły Was potem w sezonie swoimi owocami. Kochani, do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa, pa.